Nah, it's rewind time.
Okej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, to już dwudziesty odcinek Alvina Wiewiórek, sezon numer dwa i słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie no dosyć, dosyć ciekawy, ponieważ zrobimy sobie mnóstwo zmian w naszym składzie. Poświęcimy w sumie ten odcinek głównie jednemu piłkarzowi, jest to oczywiście Julian Brandt, wersja Player of the Month w Bundesliga. No ta karta jest naprawdę świetna, mam go na swoim głównym koncie i to, co on robi, słuchajcie, niesamowita sprawa. Jak widzicie, wszystkie już mam tak naprawdę gotowe i skończę je razem z wami oczywiście, żeby było mm, jasne i klarowne, jak zrobiłem te wyzwania. No więc jeżeli film ci się spodobał, zostaw koniecznie łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj mój kanał, żebyś na bieżąco, bo zbliżamy się już bardzo blisko do stu tysięcy subów, także naprawdę będzie bardzo miło, jeżeli, jeżeli tak się właśnie stanie. Więc dobra, po prostu ruszmy do pierwszego S B C, czyli Bayer Leverkusen. Nie było tu nic specjalnego, po prostu wziąłem praktycznie większość z Futbina. Dalej mamy Bundesligę, w której trzeba było dać jednego informa, no i w sumie to też nie ma nic specjalnego. Dostaniemy ładne stroje, także warto, warto było dać tego informa. No i ostatnie, najdroższe wyzwanie, czyli oczywiście yy, Niemcy. Postanowiłem, że oddam tutaj Donnarummę. Wielu z was pisało, żebym zrobił z nim jakiś skład, ale po prostu wtedy on się nie połączy totalnie z Varanem, więc postanowiłem, że po prostu troszeczkę zaoszczędzimy na tym Brandcie, bo wyszło mi jakieś sto ka za niego, gdzie zwykle kosztuje sto czterdzieści, jeszcze przy okazji mamy paczki do otworzenia, więc myślę, że Donnarumma się na nas nie obrazi. Słuchajcie, oficjalnie kończymy właśnie to całe S B C o Brandta, no i naprawdę jestem mega ciekawy, jak się będzie nim grało na tym koncie, bo będę nim grał na S P O tutaj i powiem wam, ta karta wygląda po prostu świetnie. Na S P, na S P O, wszędzie da sobie radę, powiem wam szczerze, zresztą sami zobaczycie, bo zagrałem sobie dzisiaj nim dwa mecze. Pięknie ta karta wygląda. To jest w ogóle pierwsza karta, którą zrobiliśmy z S B C, więc naprawdę powiem wam, jestem ciekaw, czy będzie warto, ale wydaje mi się, że będzie warto, bo serio, grałem nim, wbiłem Golda jeden przy okazji na moim głównym koncie, także pomógł mi bardzo Brandt w tym, w tym wszystkim. Skład zobaczycie za chwilę, ale przejdźmy może jeszcze do paczek, ponieważ mamy z trzy paczki do otworzenia. Mamy paczkę za dwadzieścia pięć czterdzieści pięć oraz tą małą, którą najpierw teraz otworzymy. Nie spodziewam się żadnych walkoutów, ponieważ jak dobrze wiecie, w ostatnim odcinku wpadł, mamy ekrany, wpadł Van Dijk w ostatnim odcinku, dzięki któremu oczywiście mogliśmy, mogliśmy sobie pozwolić na takiego Brandta. No i na paczkę za dwadzieścia pięć tysięcy końców, no fajnie, gdybyśmy wyszli na tym troszeczkę mniej niż sto ka, bo no jednak zawsze lepiej zaoszczędzić. Mamy kolejne ekrany, co się w ogóle dzieje? Może teraz jakiś osiem pięć. Polska to może być Kamil Glik. Kurde, no mógł być jakiś... Nie no, Szczęsny z walkoutem. No nie wiem, no, no niech będzie. I ostatnia paczka za czterdzieści pięć tysięcy końców przed nami. Ja tak jak mówię, nie spodziewałem się totalnie niczego, ale może jakieś ekrany mimo wszystko, bo walkoutu oczywiście nie będzie. I mamy trzeci raz ekrany, więc naprawdę te paczki wys-, wyszły nie najgorzej, powiem wam szczerze. Chorwacja, napastnik to jest Mandzukic osiem cztery. Przy okazji ogólnie śmieszna sprawa, bo y, będę się musiał pozbyć Sancheza, jak dobrze wiecie.
Look at this dude.
I jak wiecie też również Bayern odpadł z Ligi Mistrzów. Zapłaciłem za niego sto osiemdziesiąt pięć tysięcy końców.
No, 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 no.
A chodzi po około... Nie jest to aż taka strata jak u P L K Damiana z Ben Yedderem, jednak troszeczkę, troszeczkę boli, powiem wam szczerze, no ale nie, nie chciałem na nim zarobić, miałem zamiar go trzymać w składzie, no ale nie spodziewałem się, że trafię Van Dijk'a i że Brandt wyjdzie po tym, także aż takiego żalu do siebie nie mam, no ale jednak sto ka stracone na nim, więc troszkę szkoda. Tak wygląda nasz nowy skład, słuchajcie, jestem w stu procentach pewien, że będzie mi się o wiele lepiej grało. Jak dobrze wiecie, w sumie no, tutaj będzie oczywiście Ones to Watch Goretzka, którego mam nadzieję, że zrobię jak najszybciej, bo chcę go zrobić za wymianę fut Swap. No i ten Rabiot, bardzo się zastanawiam nad zrobieniem S B C właśnie Rabiota o ligę. Dajcie mi znać, czy to jest dobry pomysł, ale chyba właśnie tak zrobię, no bo będzie po prostu perfekcyjny tutaj, naprawdę, no. Kosztuje on około dwieście ka, więc wydaje mi się, że będzie warto, ale w razie czego dajcie mi oczywiście znać w komentarzu, co sądzicie o tym składzie, czy jest ok, czy jest coś do zmiany. No i oczywiście, żeby nie było żadnych niedomówień, rejestrujmy się do ligi weekendowej właśnie na tym koncie. Tymczasem zagramy sobie testowe właśnie dwa mecze naszym składem Division Rivals. Mam nadzieję, że wszyscy sobie bardzo ładnie poradzą. No i dobra, myślę, że jesteśmy gotowi. Lecimy. No i gramy z naszym pierwszym przeciwnikiem na dzisiaj i ma on, o Jezu, jest Talisca, z którym się strasznie ciężko gra. Czerwony Van Dijk przy okazji. Talisca, właśnie o nim mówiłem, że jest bardzo niebezpieczny. O tym mówię, Marcelo bardzo dobrze i Ramos. O, oczywiście, ale Ramos takie podanie no niezbyt dobre. Brandt tam próbuje coś, Griezmann z prawej nogi. Griezmann z prawej nogi, no to jest, to jest hit. Brandt, może wreszcie Julian Brandt na żółto. Jezu, gdybym to trafił na zielono, to coś myślę, że nie byłoby co zbierać. No ale dobra, dobra próba, no ładnie się przedał, no bądźmy szczerzy, no to co tu zrobił było bardzo ładne. I Leo, i zagranie do Reusa, który nie dobiegnie. Talisca znowu on i jest też Ben Yedder. O Jezu, Griezmann znowu ma tyle miejsca, czemu, panie Griezmann? I znowu z prawej nogi, no co jest grane? To jest piąta liga, czemu ja w piątej lidze mam większe problemy niż w trzeciej? To jest dla mnie niezrozumiałe. Nie, robimy, słuchajcie, comeback, robimy comeback, Brandt na zielono, jeszcze Leo z le... Ale robię głupie błędy w obronie, to jest aż przykre i przegrywam trzy zero. Jezus, ale jestem... Co, co ja robię w tej obronie? Jakim cudem ja wbiłem G jeden w taki sposób? Nie rozumiem. Griezmann właśnie strzelił hat-tricka w czternaście minut. To jest... To, to nie jest dobry znak przed fut Champions, <laughs> naprawdę. No może teraz Leo, Leo, dobra, ma troszkę miejsca. Zagrajmy może do P P, zejdźmy sobie do środka bardzo ładnie i podanie, strzał. Prosto w Van Dijk'a, no jest. Jeszcze co? Ja... Dobra, Pepe na zielono, wreszcie, dobra, mamy bramkę kontaktową, w sumie nie kontaktową, honorową tak naprawdę na razie. W każdym razie daliśmy sygnał, że jeszcze walczymy, no nie ma możliwości, żeśmy to przegrali w pierwszym meczu, no po prostu nie, nie zgadzam się. Oh no, o Jezu, ale znowu robię te same błędy w obronie, Talisca, proszę nie rób mi tego. Aha, Varane, Varane odbił piłkę i wpadł do bramki, dobra. To chyba nie jest mecz, który będę miło wspominał, ale no dobra. Brandt na zielono, na żółto, czemu znowu na żółto? No nie mogę na zielono trafić, denerwuje mnie to strasznie. Dobra, Pepe, zejdźmy sobie do środka. W pole karne, podanie na kogokolwiek i znowu Van Dijk, kurde.
Pepe, Brandt z kontuzją, ale spróbował ładny teraz Kaptern. Idźmy sobie do środka w karny, karny, no! Koniec pierwszej połowy, przegrywamy cztery do jednego, także wybornie mi się na razie gra ten mecz, naprawdę. Mam nadzieję, że strzelanie z trzech bramek nie będzie problemem w drugiej połowie, także lecimy. Pepe, nice, nice, dobrze o to właśnie chodziło, jest praktycznie sam, goni go Van Dijk, zejdźmy sobie do środka, może z prawej, nie, no już miałem nadzieję, że się potknie o tego Van Dijk'a i będzie karny, no ale się postanowił nie potknąć, nie wiadomo czemu.
Wow!
pięć jeden, nie, no to, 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 nie, no nie rozumiem, no. O, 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 Brandt się odpalił, pięć do dwóch. W głowie miałem nie wiem czemu taką podbitkę, po prostu. Tak wyszło, że chciałem jakąś podbitkę, uderzył z lewej nogi, pierwsza bramka, bardzo ładna w sumie przy okazji Brandta w naszym klubie, no i czy to jest zwiastun comebacku, no nie wiem sam, no trzy bramki będzie ciężko strzelić, mi się wydaje. Ale dobra, spróbujmy. Leo, okej, dużo tutaj w przypadku słupek gol, sześćdziesiąta siódma minuta. Mamy jeszcze dwie bramki do odrobienia, czy to jest możliwe? Marco Reus będzie tutaj sobie prawym skrzydłem, no tam jest faul. No czy ty odgwizdrzesz kiedyś faul? Pepe, nie ma spalonego, dośrodkowanie, może jeszcze Marco, może Rabiot z prawej, nie. Rabiot tak <laughs> niestety nie umie. Brandt, uderzenie z dystansu, poprzeczka. <laughs> Ja pierdzielę. No szkoda, przegrywamy pięć do trzech, powiem wam. Dziwny mecz, bardzo dziwny mecz. Nie mam w sumie do nikogo zastrzeżeń, no czasami niestety boczni obrońcy mi nie wiadomo dlaczego wybiegali do przodu, no ale trudno. Brandt bardzo dobrze zagrał, bramka, którą zdobył, była naprawdę świetna. No i ostatnie spotkanie przed nami i może tym razem coś lżejszego. Strasznie dziwny skład, <laughs> powiem wam szczerze. Jest prawda Nakata Prime, Falcao, który nie wiem co robi na S P. Jezu, on jest dziwnie wkomponowany, jest między Cuadrado, Ariasem a Sanchezem. To jest jeden z dziwniejszych hybryd, jaki widziałem. Pepe i od razu na Leo albo na Reusa, który to wykończy. Co? Jak to wyjął Ederson? Moment, chwila. Znaczy strzał był w niego, ale ten strzał był taki mocny dosyć mi się wydaje, więc dziwne. Dybala, nie, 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 Dybala. No znowu przegrywamy, no co jest grane, <laughs> powiedzcie mi szczerze, bo nie rozumiem tego. To może jakaś szybka odpowiedź od Leo.
Otóż nie.
Ponad bramką, nie trafiłem na zielono. To nie jest mój dzień dzisiaj zdecydowanie. Dobra, mamy rzut wolny, mamy rzut wolny z okolicy szesnastego metra. Nie wiem czy uderzać, no wie co? Spróbujmy. Czemu niedawno nie strzelałem z wolnego i mój mi się ruszył. Gol! Co? Nie naciskałem strzału, nawet nie wiedziałem, że Varane tam jest, ale dobra. Ale jestem ciekaw w powtórce, jak to wyglądało, że Varane akurat tam się znalazł, po prostu... Masakra, dobra. O, Falcao, nie, nie, tylko nie Falcao, nie, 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 Jezu, jaki to był lob, halo. Spokojnie. Do pierwszej połowy jeden do jednego, znowu strasznie dziwne spotkanie, powiem wam, nie wiem, dziwnie mi się dzisiaj gra po prostu. No ale dobra, mam nadzieję, że uda się wreszcie wygrać, bo potrzebujemy punktów w lidze, punktów w Division Rivals, no będziemy grali fut Champions w ten weekend, no tak to nie może wyglądać.
Pepe, może wreszcie, ale czemu z prawej nogi Pepe? To był strzał na strzał z fałsza. O, o. Nie, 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 nie w ten sposób. Varane, proszę teraz wybić piłkę, bo co ja robię w tej obronie, to jest jakiś dramat. Na zielono chłop uderzył, to było bardzo niebezpieczne. No i jeszcze Son, no jak Son uderzy na zielono, to będzie źle. I jeszcze na Kata. Rabiot, kocham cię, dobrze, o. O, o, widzę cię, Brandt, widzę cię, Brandt, musisz na zielono, na żółto. Czemu na żółto, Jezus? Nie umiem trafić w zielone, no przecież to jest dramat, co się ze mną dzisiaj dzieje, naprawdę. Brandt, praktycznie ostatnia sytuacja, mamy piękne zejście Brandta, czy to będzie ten moment? Na lewą, musisz, <laughs> jest Julian Brandt, no nie kto inny, no to musiał być Brandt, to jest jego odcinek i to on zapewnia nam zwycięstwo w tym meczu i za to był tak ciężki mecz, naprawdę, po prostu nic mi nie wychodziło.
Dobra, nara.
Wyszedł z meczu. Mógł mieć punkty do Division Rivals, to chłop trzydzieści sekund przed wychodzi z meczu, dobra. Nie będę go oceniał, po prostu najwyraźniej tak musiał. Brandt zapewnia nam zwycięstwo. To było ciężkie spotkanie, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Koniecznie dajcie mi znać, czy robimy S B C o Rabiota, bo no to raczej, no dajcie mi znać, po prostu dajcie mi znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z tą wspaniałą serią. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i na razie.
Zawsze celowałem wyżej, wszędzie chciałem ciebie widzieć. Nikt nie wierzył, że to wyjdzie, nikt nie wierzył w moją ksywę. Mam żal, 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 żal do tych ludzi. Mam żal, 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 żal do tych ludzi.